Cześć, dzisiaj pokażę Ci pewną fajną opcję w Photoshopie. Mianowicie bierzemy plik, automatyzuj, Photomerge. Opcja ta pozwala skleić ze sobą powiedzmy porozcinane zdjęcie, lecz każdy fragment tego zdjęcia musi zawierać inny fragment, kawałek innego fragmentu. Spójrzmy, jak to wygląda w praktyce. Możemy to użyć tutaj pliku lub folderu. Możemy wskazać same pliki lub folder, w którym znajduje się, znajdują się nasze pliki. Bierzemy pliki, przeglądaj. Mam tutaj porozcinane w ten sposób zdjęcie. OK. Klikamy OK. Czekamy, aż Photoshop pootwiera te wszystkie zdjęcia i dopasuje wszystko do siebie. No i widzimy nasz efekt. Tutaj Photoshop sobie nie, nie do końca poradził, lecz możemy to całe zdjęcie wykadrować. I wygląda to super. To wszystko, co dzisiaj chciałem pokazać. Cześć.